Looking for help on TradingView. Blister, tell me what I should do. Should I buy back? I sold my coins. Should I? Should I buy back? Is bear market over or will we die? And go lower. When we hit five K, my wife left me. Blister, help my family. Should I buy back? Is bear market over or will we die? And go lower. When we hit five K, my wife left me. Mister Help my family. Should I buy back? Is bear market over or will we die? And go lower. When we hit five K, my wife left me. Mister Help my family.
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem Dzień Dobry Krypto. Dzisiaj mamy dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, piątek, święta wielkanocne, także życzę Wam świetnego samopoczucia. Oczywiście nie przejedźcie się jak zwykle, bo potem będzie problem. Także dzisiaj będziemy mieć jeszcze audycję o Binance i Ethereum. W Kryptomigawce dowiecie się o nowym FOMO, które się pojawiło <laughs> i czym się różni ogólnie Binance od Ethereum, czy Binance jest zagrożeniem Ethereum, czy nie. Także zapraszam, piętnastominutowa krótka kryptomigawka o godzinie dziewiętnastej polskiego czasu. No i dlatego, że szybko robiłem tamtą audycję, teraz mam mniej czasu, więc będzie dużo mniej, ale tak czy tak, uwierzcie mi, przez święta nie ma dużo wiadomości, jeżeli chodzi o krypto. Także co się dzieje jutro? Jutro będziemy mieć Da Vinci'ego, tylko będzie jedna audycja Dzień Dobry Krypto, jak to w sobotę, Da Vinci przetłumaczony i na osiemnastą zrobię ym, tą audycję, w której wytłumaczam, dlaczego Patronite powstał. No i w niedzielę tylko będzie prawdopodobnie jedna audycja lub może wcale Dzień Dobry Krypto nie będzie, żeby dać wam czas na rodzinę. To jest najważniejsze, pamiętajcie w tych czasach, żeby właśnie rodzinie przekazać najwięcej czasu, więc może odpuścimy niedzielę Dzień Dobry Krypto, ja się zajmę Ellipalem w końcu, bo już tutaj do mnie uderzają, kiedy będzie audycja, więc muszę się zająć w niedzielę portfelem Ellipal. Czyli wiecie w skrócie, co tutaj się będzie działo, także zapraszam do kolejnych audycji i na spokojnie, jeżeli przez święta nie zdążycie, jest czas też jeszcze po świętach, ja tutaj zwalniam też na święta, żebyście nie mieli za dużo materiału do, do przegryzienia. Sprawdźmy na CoinPaprika, co tutaj się dzieje. Bitcoin pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć dolarów, czyli w ostatnich dwudziestu czterech na tej samej stopie praktycznie. Market cap sto siedemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów, też podobnie zero przecinek zero dziewięć procent w górę.
Te projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest BitMax Token dwadzieścia cztery i pół procent, Binance Coin siedem przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent, wiemy po jakiej informacji, Crypto kropka com siedem przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent. Te, które sobie najgorzej poradziły, to jest Maximin Coin minus jedenaście przecinek pięćdziesiąt sześć procent, Inside Chain minus trzy przecinek osiemdziesiąt dwa procent i Cardano minus trzy przecinek osiemdziesiąt. Także mamy tutaj te wiadomości. Ok, no i przejdźmy na sam początek. Na początek zobaczymy FILBFILB, co tutaj nam mówi w ostatnich swoich predykcjach. Ta predykcja akurat jest z trzeciego kwietnia, gdzie mówi, że tutaj mamy Parabolic Move, dokładnie on się nazywa pa-, Parabolic Curve Move. I zobaczmy, co tu miałoby się zdarzyć ewentualnie. Czyli mielibyśmy jeszcze jeden spadek do około trzech tysięcy dolarów. To się nazywa The Parabolic Move, który mówi o tym, że w krótkim terminie można dużo zarobić, jeżeli chodzi o taki krótkoterminowy czas, ale będzie jeszcze jedna korekta, no i dopiero będziemy mieć wyjście już w hossę. Jeżeli Wam pokazuję FILBFILB na Twitterze, to jest osoba, która jako jedyna, może jedna z nielicznych, bo nie jedyna, która przewidziała, zobaczcie kiedy, w grudniu piątego dwa tysiące siedemnastego roku, że maksymalnie będziemy mieć cenę bitcoina za dwadzieścia tysięcy dolarów, a zrzut ceny, czyli najniższa cena po właśnie tym wystrzale, czyli w kolejnej bessie będziemy mieć pomiędzy dwa a trzy tysiące dolarów, bardziej by się tutaj kierował trzema tysiącami. Także widzicie, że już wiele miesięcy wcześniej, a na dwa tygodnie przed all time high, przepowiedział to FILBFILB. Dlatego podobają mi się tacy ludzie, którzy już coś przepowiadają. <laughs> Także warto go mieć w swoim arsenale na Twitterze, żeby patrzeć, co tutaj się wydarzy dokładnie. I też niedawno dodał jedną ze swoich predykcji o Parabolic Move, który widzimy właśnie, że mielibyśmy mieć korektę, ale co ważniejsze, opowiedział też wcześniej, dokładnie dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące osiemnastego, że fajnie tutaj się układa na Fibie, fajnie, <laughs> czyli mamy tutaj pattern, czyli wzór, który się układa co hossę. Mamy Fiba wyznaczonego, tutaj widzimy, że mamy podobny wzór, który tutaj się kształtuje, czyli idziemy do samej góry, to jest zero przecinek dwa na Fibie, na zero na Fibie dokładnie. Zobaczcie, all time high jest tutaj wyrysowane na każdym. Potem mamy pierwsze uderzenie w dół do zero przecinek sześć jeden i odbicie. Tak samo mieliśmy w tym sezonie odbicie i tak samo wcześniej. I on tutaj też przepowiada, że kolejny wzrost, który powinniśmy zobaczyć, to jest od dziewięćdziesięciu dziewięciu do sześćdziesięciu jeden procent danej ceny, czyli powinniśmy wejść w około trzysta trzydzieści trzy tysiące, o ile dobrze pamiętam, przy następnej hossie. Zobaczymy, będziemy go trzymać za słowo. No i sprawdzimy za parę miesięcy, czy miał rację chłop. O, właśnie tu jest ten artykuł News B T C trzysta trzydzieści trzy tysiące do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. FILBFILB tutaj przepowiada że tym razem będzie to zupełnie inaczej, <laughs> więc też dodam ten artykuł, możecie sobie go prześledzić. A tu mamy C C N, który mówi w takim krótkim okresie, to co też FILBFILB mówi, że możemy jeszcze delikatnie wzrastać, ale w końcu będzie korekta, ale widzimy, że tekstowo, jeżeli czytać by książkę i porównać, Beedles dodaje właśnie, a zafollowujemy go. W takim bądź razie, jeżeli tekstowo mielibyśmy się spodziewać, co się dzieje teraz, czyli mamy tą linię trendową i książeczka z boku jest pokazana, linia trendowa i co się dzieje jeszcze dalej, czyli prawdopodobnie wzrosty, czyli ogólnie sentyment na markecie jest taki, że w krótkim terminie będą jeszcze delikatne wzrosty, nawet do pięć tysięcy siedemset, pięć tysięcy osiemset mogą się zdarzyć. Oczywiście niekoniecznie, fajnie by było, jakbyśmy nawet doszli do sześciu tysięcy i wtedy ten wielki spadek. No ale zobaczymy, zobaczymy co to, ja też mogę mieć rację, te osoby, które tutaj pokazują, też mogą się mylić, ale ogólny sentyment jest taki, że prawdopodobnie mm, będzie tutaj jeszcze wzrost i dopiero ta korekta wielka to może być w przeciągu dwóch miesięcy, trzech miesięcy i dopiero kolejna hossa się zacznie. Także mieliśmy wczoraj audycję wróżenia z fusów, gdzie dokładnie to omawiamy, co tutaj może się jeszcze wydarzyć. C C N dowiadujemy się, że Craig Wright do mm, sądu zaprosi krytyków, jeżeli chodzi o co oni myślą, kim jest Satoshi Nakamoto. Także nie będzie on tylko zeznawał, będą to też osoby, które liczą się w świecie krypto i które będą pewnie podpowiadać, czy Craig Wright jest Satoshim, czy nim nie jest. Vitalik wypowiedział się, C C N, C C N podaje, o tym właśnie, co wydarzyło się ostatnio na Binance, że usunęli Bitcoin S V i w tym momencie mówi, no nie do końca to jest ok, ale w tym momencie w wolności słowa nie będzie z tym w ogóle dyskutował i jest to ok, żeby taką właśnie rzecz supportować, czyli żeby wspomagać takie giełdy, które usuwają no takie toksyczne krypto. Na Twitterze niektórzy też wypowiedzieli tutaj niezadowolenie w stosunku do Vitalika o jego informacji, że no, w tym wypadku to jest ok, na co Vitalik odpowiada, że no, nie do końca jest tutaj to, to jest bardzo trudne pytanie, czy można tak robić. Nie do końca tutaj to mówi, poleca, że tak się stało. Bardziej by nie chciał widzieć ich na konferencjach niż na giełdach. Ma nadzieję, że wszyscy rozumieją tutaj go i że wyjaśnił się jasno. Na Manhattanie w Stanach Zjednoczonych złapano tutaj ludzi, którzy zajmowali się praniem brudnych pieniędzy, sprzedawali po prostu no, narkotyki na dark webie. dwadzieścia do sześćset dwadzieścia tysięcy alprazolam tablets, metamfetamina, ketamina, czyli wszystkie po prostu no, substancje, które nie są za ciekawe. I widzimy, że mm, udało im się tym sposobem, te, te pudełeczka są tutaj warte około dwa przecinek trzy miliona dolarów, około trzech miliona nawet, w takich um, pomarańczowych czy czerwonych wiaderkach. A jak to robili? Po prostu używali kart debetowych, które były załadowane w bitcoinach, no i wtedy podchodzili do bitomatów i wypłacali w Nowym Jorku i New Jersey za te opłaty, które dostawali na dark webie. Także widzimy, że ktoś po raz pierwszy dał informację o tym w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli zobaczcie, dwa lata zajęło im tutaj śledzenie tych ludzi, ale widzimy, że Bitcoin nie jest do końca tutaj anonimowy, jeżeli po-, połączy się fakty, no to wtedy można złapać nawet takich gości. A na Reddicie widzimy, że można też ręcznie narysować Q R. Ktoś tutaj zrobił i nie ma problemu, działa. Także możecie sprawdzić, wysłać nawet coś na to. <laughs> Także jestem ciekaw, kto z Was ręcznie ma taki talent. Tu jeden z moich ulubionych cytatów. Bitcoin, first they ignore you, czyli najpierw będą cię ignorować, potem będą się śmiać z ciebie, a na końcu będą z tobą walczyć, a na końcu wygrywasz. Więc to było w lokalnym pizza shopie, czyli w sklepie z pizzą, czy w restauracji. No i to jest cytat Gandhiego. Tylko zero przecinek dwadzieścia siedem procent całej populacji, siedem przecinek siedem miliarda ludzi będzie miało jednego bitcoina w tym samym czasie. Także <laughs> nie za dużo. Bithumb kropka p l mówi o CoinRoomie. Co tutaj się dzieje? Co z tym CoinRoomem? Giełda znowu milczy. Dzisiaj upływa termin wydania szczegółowych informacji dotyczących funduszy klientów giełdy kryptowalut CoinRoom. Dyrektor generalny warszawskiej giełdy Tomasz Wiewióra oświadczył w wiadomości e-mail, iż wszystkie zaległe informacje o zleconych wypłatach klientów zostaną dostarczone do dnia dzisiejszego, dziewiętnastego kwietnia. Jak jednak informują nas klienci platformy, sprawa ponownie ucichła, a ostatni kontakt z giełdą stanowiła wymieniona wiadomość e-mail, o której mówiliśmy właśnie tutaj. Także giełda zakończyła działalność, powołując się na swój regulamin, wypowiadając tym samym umowy klientom platformy. Le-, regulamin giełdy określał, iż zarządowi przysługuje prawo wypowiedzenia umowy z jednodniowym okresem wypowiedzenia. Spowodowało to znaczący wzrost kontrowersji wokół działań zarządu, biorąc pod uwagę najgorsze scenariusze kradzież środków. Do dnia trzeciego kwietnia klienci mieli wypłacić wszystkie swoje kryptowaluty na adresy zewnętrzne, a po tym terminie środki miały być odzyskiwane poprzez obsługę klienta. Jednakże zarówno trzeciego kwietnia, jak i w dniach następnych środki nie pojawiały się na portfelach klientów. Po tygodniu zmagań dyrektor generalny giełdy Tomasz Wiewióra odpowiedział klientom w wiadomości e-mail. No i tutaj wiemy, co tutaj się działo dalej. Także <laughs> jesteśmy ciekawi, czy CoinRoom zniknął na dobre. Compary kropka p l tym razem osiemdziesiąt procent inwestorów nie zamierza płacić podatków od handlu kryptowalutami. Początek nowego roku to dla wielu okres zmian i realizacji swoich postanowień. Jest to także czas, kiedy każdy z nas zobowiązany jest do złożenia swojego zeznania podatkowego i rozliczenia się zysków bądź strat osiągniętych w minionym roku kalendarzowym. Obowiązek ten mają także osoby, które zaksięgowały zysk z handlu walutami wirtualnymi. W praktyce okazuje się jednak, że większość z nich nie ma zamiaru płacić od kryptowalut żadnego podatku. Także niedawno za pośrednictwem Twittera przeprowadzona została ankieta, z której wynika, że zdecydowana większość inwestorów zamierza szukać sposobu na uniknięcie opodatkowania. Na pytanie do-, dotyczące planów rozliczenia się z fiskusem aż osiemdziesiąt procent respondentów odpowiedziało: nie ma szans.
Także widzimy, że <laughs> zobowiązania podatkowe wciąż nie są zrozumiałe. Władze podatkowe na całym świecie od kilku lat zmagają się z tym, co należy robić w tej dziedzinie. Niektóre instytucje stworzyły publikacje, inne utworzyły punkty pomocy i umieściły na swoich stronach internetowych konkretne instrukcje w celu poinformowania opinii publicznej, w tym jak zgłaszać zyski i straty z transakcji kryptowalutowych. Niezależnie od tych dobrych intencji, definicje pozostają mylące, a podane przykłady często nie trafiają w sedno. Często poleca się skonsultowanie z lokalnymi specjalistami podatkowymi, ale oni są tak samo zdezorientowani jak wielu inwestorów. W praktyce nie zwalnia to jednak z obowiązku rozliczenia się z fiskusem, a brak zapłacenia podatków od zysków z handlu kryptowalutami może w przyszłości skutkować koniecznością zapłacenia sporych kar finansowych. Także mamy nadzieję, że wy wszyscy oczywiście się rozliczacie <laughs> i tutaj nie ma żadnych problemów. Na koniec Tokenao News. Kryptowaluty rewolucjonizują włoski e-sport. W dwa tysiące osiemnastym roku włoski rynek e-sportu zanotował najwyższe wyniki w historii oraz osiągnął obrót rzędu miliarda dolarów. Spory wpływ na to miał rynek kryptowalut. Stale rosnące zyski. Włoski e-sport, jak każdy inny na świecie, jest niezwykle szybkim, rozwijającym się rynkiem. Od dwa tysiące dwunastego roku jest roczna stopa wzrostu wynosi trzydzieści dwa przecinek sześć procent. Przy takim tempie szacowany przychód na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy ma być na poziomie jeden przecinek sześćdziesiąt pięć miliarda dolarów. Włosi liczą także na ponad sto milionów z inwestycji w kryptowaluty. Dalej możemy przeczytać o bitcoinie w sporcie. Z racji pojawienia się na rynku wielu startupów, które używają aplikacji opartych na blockchainie, rynek e-sportu nie chciał pozostać w tyle. W związku z tym wprowadza technologie, które pozwalają na przykład na organizowanie turniejów, w których nagrody przyznaje się w bitcoinach. Dla graczy również jest to atrakcyjne. Ci, którzy streamują swoje rozgrywki, będą mogli zarabiać w kryptowalutach dzięki nowym sponsorom chętnych do inwestycji. Blockchain zapewnia im bezpieczeństwo oraz transparentność, jeśli chodzi o zdobywanie nagrody i podpisywane kontrakty. Także mamy tutaj wszystko zaliczone. Przejdźmy do youtuberów, co tutaj się dzieje, a więc mamy pierwszego Bitcoin Feniks, a nie, to ja. <laughs> Taki żarcik. Bit, Phil Konieczny mamy pierwszy oczywiście Cryptocurrency News eighteenth of April, czyli po angielsku wiadomości ze świata. Super. F X Max mamy średnia krocząca, sygnały, kurs analizy technicznej. Tuż za nim jest Mike Satoshi, Newsflash, Ycash, pierwszy przyjazny fork sieci Zcash. I jeszcze mamy Newsflash Binance Chain uruchamia własny mainnet. Jeden dalej jest Kryptoraport, znajdź dwieście zaginionych bitcoinów, ile będzie kosztować bitcoin za dwadzieścia lat. Jestem ciekaw, ojej, za dwadzieścia lat no to troszeczkę jeszcze. Blog prezesa, przegląd tygodnia kryptowaluty bitcoin, akcje, surowce forex, przegląd rynków. No i na koniec nasze e, komentarze, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Mikołaj Woda, kryptoporadniki o B N B byłby ekstra, pozdrawiam. Spróbujemy tutaj nagrać go oczywiście. Ym, dalej mamy Bartek Kłoda, dzięki Feniks za wiadomości. U nas w Polsce, przynajmniej na Podkarpaciu, jest też piękna pogoda i na święta też ma być wspaniała, ale z dnia na dzień może się zmienić, jak rynek. <laughs> Dokładnie, nie mówmy za głośno, bo w Anglii jest przepięknie dzisiaj i ma być cały, w Wielkiej Brytanii też pogoda ma być świetna przez całe święta, gdzie to jest bardzo rzadkie. Także nie za głośno, bo pogoda będzie jak karamba. Piotr napisał, ustaw korzystniejsze progi na Patronite dla bardziej ambitnych. <laughs> Były, były, Piotrek odpisałem, ale Patronite polecił zacząć od mniejszych, bo tylko siedem kanałów ma wpływy większe niż siedem tysięcy złotych na całym Patronite. Były dziesięć tysięcy, także W tej audycji zobaczycie dokładnie, co było, jak było od samego początku. Jutro będzie o godzinie dziewiętnastej, dlaczego ten Patronite powstał. Jeżeli oczywiście chcecie, zapraszam. Ja nie sprawdzam, ja sprawdzam raz dziennie, bo to nie jest najważniejszy Patronite. Także na wieczornej audycji będziemy sprawdzać, czy ktoś doszedł. Także dzisiaj na nocnej zobaczymy wszystkim tym, którzy dochodzą na Patronite i tutaj na przykład Xarimao napisał dopisany do patronów, dzięki również innym osobom. Widziałem tutaj wcześniej komentarze, nie jestem w stanie do wszystkich dojść, bo nie wiedziałem, że tutaj będzie aż tak pozytywnie na tym patronie. Jutro otwieram Telegram, no i zaproszę wszystkich oczywiście tych, którzy supportują, a już niedługo otworzymy, może to będzie właśnie Telegram zamiast tego Discorda, e, dla wszystkich ludzi też e, przy pięciu tysiącach subskrypcji. Jeden na koniec zdecentralizowany komentarz. E, Zobaczymy, kogo to będzie, przeczytamy, nie ma problemu, a więc wygrał go. Także mamy winner Adrian. Bitcoin Feniks. Dwa dni temu kupiłem swojego reflinka Ledgera. Aha, ale przy zakupie nic mi się nie wyświetliło, że to z twojego polecenia. Zerkniesz, czy coś wpadło do twojej sakiewki i nas nie oszukano. Daj znać w komentarzu, pozdro. Dobra, zaraz sprawdzę i wyślę ci komentarz do tego. Dzięki, że też używacie reflinków, jeżeli chodzi o Ledger. Ledger wraca do Was. To jest wszystko przeznaczone z Ledgera dla Was na kolejnego Ledgera. Także tutaj możecie wejść, oryginalny portfel. Dobra, ja już żegnam się z Wami, bo za chwilę wyskakuję stąd. Także pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.